Siema pany. Jak tam głos? Już nie. Chłopaki nie przyjechały do mnie. Nie wiem, chyba kurwa skacowani, muszę jechać po nich. Chuj zajebie. Ciekawe, czy młody będzie. Mirek dzwonił, że ceko. Nie, do młodego się nie mogę dodzwonić, ale podjadę do niego. Kurwa, pewnie w obaluło. Mimo baby to wita jak to jest. Kawaler. Nie będzie go jak nawet kurwa zjebać o te kurwa narzędzia. <laughs> Jak tam u was? Mnie zimno aż skurwysyn. Ja pierdolę, wyszedłem w koszulce, co zapolić w kawo, to kurwa, musiałem się wrócić, bo aż gęsią skórę miałem. Taka pogoda, nie lubię takiej pogody. Uff. Nie chce się robić. Jest ciepełko, to jest fajnie. Toski śpiewają rano, może kurwa połowę tygodnia mówię ciepło, zobaczymy. Dzisiaj wracamy na tamtę robótkę. Takiego doktora jeszcze robimy. Dzisiaj tam chyba już koniec, tam jest płytek, już nie wiem, pamiętam, bo chłopaki to robiły w tamtym tygodniu. Mirek, głod. Dzisiaj tam chyba zafugować. Pojedziemy później może, bo on coś stawię. Albo rano to ogarniemy, zobaczymy jak chłopaki, to będzie kurwa na robocie dzisiaj. Bo możliwe, że będę, no sam nie, bo możliwe, że będę ino z Mirkiem. Zobaczymy. A później wracamy do tego, co my tam robili 2 tygodnie temu. Bo my później tu, w tym tygodniu my wrócili tak tu skończyć tę kuchnię, bo się poliło ludziom. I teraz tam jedziemy, a później tu musimy znowu wrócić. Jezus, z korytarzu płytki. Się umyśleli. No. Później elewacja. Będę wam nagrywał. A jeszcze wita co? Dostałem zaproszenie na event, czy jakieś coś tam maila. Może wam tu wkleję. Nie wiem, czy mogę, kurwa, przeczytam, czy mogę, bo to takie duże firmy, nie? Popularne narzędzia, pewnie mota, nie? Wszystko bez kabla. I te. Zapraszają mnie, to jest do Poznania. O, Poznanie, mam kurwa 460 km tam. Nie wiem, czy się zdecyduję, ale tam hotel za darmo bym miał. Ja bym zajechał na przykład rano po evencie, tam pewnie jakieś i kurwa gorzoła, bo tam pisał mi, że tego, żarcie do oporu, do zesrania, 7 stówek dostanę i zestaw narzędzi, nie? I mogę współpracę z nimi podjąć. Ale kurwa, nie, chyba się nie sprzedam, pierdolę. Obiecałem wam, to nie jadę, ale wam wkleję, że dostałem propozycję i to chyba fajno, nie? Bo później jakbym współpracę z nim podjął, to bym pewnie co miesiąc jakieś narzędzie nowe miał.
I ten. No i kasa, nie? Podejrzewam, że około 2 klocków. Bym umowę z nim podpisał, taką stałą współpracę na rok, to za 2 klocki na miesiąc bym wyciągnął, no musiałbym wstawić pewnie co tydzień jakiś filmik z jego narzędziami, nie? Kurwa, nie, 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 nie będę się sprzedawał. <laughs> Kusi mnie, ale ni chuja. Bo tu wcześniej też dostałem, co wam gadałem, to 1000 zł i narzędzia, ale tamte to jakiś, kurwa, to chyba chińska firma, takie to mnie nie w dupę nie pocałują. A z tej firmy to mam trochę narzędzi. No nic, zobaczymy, nie? Najwyżej pojadę zobaczyć chociaż, nagram wam ten film. Ale to jest czwartek 11, to kurwa mamy robotę, nie wiem. Zresztą wszystko przemyśleć muszę sytuację. Na razie, pany, z budowy dzisiaj coś nagram i wam wstawię. Dobrego dnia. Musimy rozjebać ten tydzień, kurwa, w drobny mak, wycisnąć z niego ile się da. Jak śledzia do sałatki. <laughs> Na razie, hej! Ale się nie chce, pane, jasny chuj. Póki tam kawę piją. Było okej do przerwy. Ale teraz jest lenia chuj. Muszę sobie wymyślić, jaki wyjazd. <laughs> Kurwa, bo mi się nie chce, kurwa. Sztukateria doszła. <clears throat> Jutro będę dzisiaj nie mogę. Jak tam u was? Hmm? <clears throat> Zaraz założę deskę za łóżko, zaraz wam pokażę, czekaj, ta. No, tu będzie. No skończymy spachlować, to wam kurwa pokażę, jak to założę. Się domaluje, tu się sprzątnie i finito ten kurwa burdelowa. To burdelowa będzie. Tu jutro się skończy się tu sztukateria będzie, tu, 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 koło okna zamalujemy i koniec. To wam pokażę. Na razie, odezwę się później.
Siema pany, my skończyli, odwiozłem chłopaków. Wyjebany jestem jak bąk po imprezie, nie czuję kurwa pleców. O kurwa. Podciągnęli mnie dzisiaj, a mnie wkurwił ten doktor, to <clears throat> skończyli my coś tam, rano my byli półtorej godzinki. <clears throat> Pojebani ludzie są. Teraz ten to chociaż fajny chłop jest. Nikt się do niczego nie wpierdala, robi się jak trzeba. Pomału my wyszli z kurzu, będziemy kończyć. Idziemy kurwa na elewację, jak to skończymy. Chyba dwie będą, bo jeszcze baba tak wyceniałem, nie wiedziała, się zastanowił, kurwa, nie wie, pewnie szukotani, nie? Nie mogła pewnie znaleźć i dzisiaj dzwoniła, co bym nie zrobił. Mówię jej, kurwa, że za półtora miesiąca mogę je wcisnąć. Wcześniej nie do rady. Ej, gdzie gotowy? Kurwa! Taki lump tu chodzi. Zajebany co dzień. Pierdolę, jak tak można lać. Gorsze chyba od Józka. Bo Józek to się robił. Józek dali w szpitalu. Nie wypuścili go. Nie wiem, nawet nie wnikam w to. Nie chcę wam gadać, no. Źle jest już. To już tako nie będę rozgłosał tego, nie? Pracy nie przyjdzie. Będę chciał zatrudnić jakiego jeszcze chłopacka młodego. Taki młody by mi pasował. Nie musi nic umieć. Ja go wszystkiego nauczę. To kurwa porządnie robić. I murować, i prądy, kurwa, wodę, gładzie płytki, chuje drzwi i wszystko. Będzie wiedział jak. I no dachów nie umiem robić. Znaczy się, kurwa, bym się nauczył, ale już nie chcę, bo pełno copkę tego wszystkiego. Witaj jak jest. Się bierze, kurwa, chałupę i jest tak, prąd do roboty, centralne, kurwa, podłogówki, gładzie, płytki, kurwa, drzwi, okna, wszystko. To mnie, kurwa, łeb chce czasnąć, powiem wam. Kurwa, przyjeżdżam i myślę, co tu. Bo jak elektryk jest, to se nabierze skrzynek i chuj robi prąd. A ja muszę myśleć, co do prądu, kurwa, co do wody, co do pieca, kurwa. Płytek kleję, klipsy, gładzi, ile braknie, co nie braknie. Jezus kochany, podwieszane sufity, to ile tam w stelaże i wszystko, już mam łeb pełny. Jeśli ja bym dachy robił, to bym chyba czas. A jeszcze do tego nie rozwezmę ze dwie, trzy roboty, tak jak teraz były <coughs> trzy chyba, trzy były zaczęte. No jedna kończona była, no dwie, otwarte i trzecia do kończenia. Jeszcze ludzie mnie wkurwiali. Kiedy pan skończy, kiedy to? Pełno copka.
Jadę sie ômyć i żnę jeszcze. Takõ łazieneckę tyż ôglōndać. Nie wiym, kiedy to wcisnę, ale w razie czego jakby był dobry klient, teroz se wybierōm, wita pany? Pierdolę. Bo ten doktor to mie wkurwił. Jak już będzie ktoś taki, kurwa, nie bardzo, nawet za drugie tyle ceny nie idę do niego. Wolę se na spokojnie iść do kogo, do jakiego <laughs> normalnego ludzia, a nie. Ja mie wkurwił z tym pukaniem, jeszcze tę linijkę jak mioł, bo aż mi grdyka zaczyna chodzić. A żyleta było zrobione, nie? Kurwa, nie na plackach nic, bo to Mirek Kłod, ja mu tam pōmōgłem, trochę jŏ z jednym, trochę ôn, młody ino mi klej, bo młody to lubi plackami poddawać, nie? Ale tam wiedziałem, że ôn jest wymagający i ten, wszystko na grzebyku, dwa razy szóstka szła i klipsy, wszystko jedno, żyleta, nie ma się do czego przyjebać. A ten szukał jeszcze, kurwa, pukał. I kurwa tym linijko patrzył, czy, wita, czy nie ma zęba takiego, na ściągnięty płytkę. <clears throat> Tymi klipsami wszystko. Dejta znać, czy wōm sie tyż takie, kurwa, amanty trafiajōm. I co z nimi robita? Może weznę przykład, jak mi sie jeszcze kiedy taki trafi, co go nie przejrzę dobrze. Łeb zajebać to nigdy nie jest tako trudno sprawa, ale później trzeba, kurwa, iść ôdsiedzieć pŏrã lŏt, nie? <laughs> Na razie, pany, dobrego wieczoru. Jeszcze tam trochę mam robótki, będę spawoł, ale może wam nagram, muszę ôczy nie naświetlić. <coughs> Ale to w drugim filmie wam dōm znać. Trzimta sie, pany. Na razie. Hej!